O, to widać, to jest. Zauważcie, że to jeździ w lewo, w prawo. A widzicie coś, żeby ten stolik się ruszał? Nie widać, bo ten ruch, amplituda tego ruchu, która jest wykonywana, to jest zapisana tutaj. To jest prawie trzynaście mikrometrów. Ale to jest obiektyw o dużym powiększeniu, wobec tego już co...
Co tutaj widać? To są te atomy.
Nie, to nie są atomy, to jest atomów to w tej, tej w optycznym, proszę Panią, nie widać, bo to jest zwykły optyczny mikroskop, który długość fali jest w zakresie światła widzialnego, czyli pięćset nanometrów, więc rozdzielczość jest na poziomie pół mikrometra, no. A tu jest trzynaście mikrometrów ruch. No to teraz normalnie ja bym jeszcze to podjeżdżał ręcznie, ale ponieważ jestem w stresie, żeby nie popsuć, ja pozwolę urządzeniu uzyskać kontakt samodzielnie.
Mhm.
Urządzenie elektronicznie to wykona. Daję approach i on elektronicznie będzie się zbliżał. Oczywiście można podjechać od samej góry. No ale podjeżdżanie od samej góry trwałoby bardzo długo, kilka godzin, więc pozwolimy temu urządzeniu zbliżyć się. Jak widać, tu się obraz igły się coraz bardziej pojawia. Tak naprawdę do tego obrazu mogłem spokojnie dojechać ręcznie. Igła się zbliża. Tyk, tyk. I już uzyskała kontakt. Podjeżdża, odskakuje, wraca i dobiera sobie teraz amplitudę naszej tkanki. I zaczyna się pomiar. Pomiar reprezentowany jest tutaj, w tej powierzchni. Ale tu mamy skalę, gdzie jedna kratka to jest jeden mikrometr. Więc to jest duża rozdzielczość. Na szczęście mamy tutaj słowo auto i uzyskujemy nierówność. Ale tu mamy takie coś, że nic nie widać. Widać, że są jakieś nierówności, ale jakieś są zygzaczki, bo to jest pomiar w lewo i w prawo. I te dwie krzywe muszą tak naprawdę pokazywać to samo, żeby miało to jakiś sens. No i tutaj zaczyna się teraz zabawa z całą manipulacją. Niestety muszę skorygować to najpierw to. Nie mogę tego robić przy, po, przy samej powierzchni, ponieważ każdy